Hejka, cześć widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj zagramy sobie w Minecraft świąteczną mapę. Tak, witam was wszystkich bardzo serdecznie, dawno nie było żadnego odcinka, a ponieważ zbliżają się święta, stwierdziłem, że zrobię świąteczną serię. Jestem w dalszym ciągu chory, przeziębienie mnie nadal trzyma, ale mówię, że muszę zrobić coś, muszę coś nagrać dla was, żebyście nie zostali tak bez niczego, a że święta to święta, ważny okres w naszym życiu, to mówię, nagram coś, tak. Zainstalowałem sobie jakiś resource pack, żeby wszystko wyglądało tak ładnie, żeby był świąteczny, ładny klimat, żeby się nam przyjemniej grało. Także fajnie, będziemy sobie tak grali na spokojnie, wiecie, bez presji, bez niczego. Po prostu typowy skybloczek. Dobra, zaczniemy sobie może standardowo od zrobienia generatora. Tylko żeby to zrobić, trzeba pomyśleć. Będzie woda, dobra. Najpierw zetniemy sobie może to drzewo, bo trochę się boję, że się spali od lawy, a byśmy tego bardzo nie chcieli. Byśmy bardzo tego nie chcieli. Więc widzowie, jeśli wam się podoba ten filmik, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Napiszcie również komentarz, będę bardzo wdzięczny za to i udostępnijcie filmik kolegom. To bardzo pomoże, bardzo wspiera, pomaga się rozwijać, także mam nadzieję, że będzie dobrze. Dobra. Jest to standardowa taka mapa, którą chyba każdy zna, jeśli chodzi o Skyblock. Tam widzę, mamy jakiegoś kaktuska, tam pewnie coś jeszcze jest. Wiecie co, możemy sobie zwiększyć w sumie render. A, nie to. O. Tak, tam jest domek wiedźmy. Tam widzimy jakieś iglo. Także na spokojnie będziemy sobie zbierać. Dobra. Postawimy sobie tak. Najpierw zaczniemy od wody, tylko że tak, wodę sobie postawimy tutaj. I lawa. I mamy nasz cobblestone. Dobra, to tak. Kolejną rzeczą, którą musimy zrobić, jest oczywiście crafting table, który da nam możliwość zrobienia patyków, a z patyków możemy sobie, jak dobrze wiecie, zrobić kilof. Jak już mamy kilof, to już jesteśmy w domu, tak? Bo możemy sobie oczywiście kopać kobla. No i standardowo, oj, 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 tego nie chciałem zrobić, ale to się zawsze zdarza. Więc taki protip, postawcie sobie deskę pod spodem. O nie, sadzonka spadła w przepaść. Ej, ale by był przypał, jakby się nie udało żadnej sadzonki wydropić, także trzeba zwracać uwagę na to. Może trochę powiększymy już tą wyspę. Dobra. Nie mam więcej. Dobra, nakopiemy kobelka i powiększymy jeszcze tą wyspę, bo tak nie może być.
Tak nie może być, widzowie, nie możemy stracić tego. Także na spokojnie. Mamy sadzonkę, jej, bardzo dobrze. Mamy sadzonkę, także już jesteśmy w domu, można powiedzieć. Także tak, mam nadzieję, że wam się seria będzie, widzowie, podobać i będziemy się dobrze bawić. Myślę, że ładnie to wszystko wygląda. Specjalnie zainstalowałem i świąteczny resource pack, żeby gierka wyglądała bardziej świątecznie, żeby był taki klimat. Oczywiście postaram się, żeby odcinki wychodziły codziennie, więc jak ktoś chce, to zapraszam codziennie około godziny 16 powinien się pojawiać nowy odcinek. Czy to ze Skyblocka, czy jeszcze jakąś inną serię wymyślę. Może jeszcze jakiś survival wleci, zobaczymy, zobaczymy. Na razie się nie nastawiam, bo jestem przeziębiony, nie mogę męczyć zbytnio gardła, ale specjalnie dla was nagrywam, bo po prostu stęskniłem się za tym i za wami. Chciałbym też robić z powrotem live'y, ale no, mówię, z live'ami jest taki problem, że no, ciężko jest, bo gardło mi po godzinie mówienia już wysiada, już jest ciężko bardzo mówić, ale na pewno staram się tak jak mogę, tak się staram, żeby te live'y były. Także warto wbić na Discorda, link macie w opisie. Tam jak będzie stream, to na pewno będzie informacja. A przeważnie streamy robię około godziny 18, więc też możecie po prostu wbijać na kanał i sprawdzać. Czasami się streamki pojawiają. Dobra. Standardowo kopiemy kobelka. No tak wygląda niestety Skyblock, moi drodzy. Oj, oj, nie, straciłem. O nie, dobra jest. Początki są strasznie takie nudnawe, że tak to ujmę, bo tam nic się nie dzieje. Kopiemy sobie kobelka. Powiększamy wyspę. No mówię, Skyblock jest taką spokojną, fajnym trybem, że tak to ujmę. Jak ktoś sobie lubi na spokojnie pograć w Minecrafta, to Skyblock jest dobrą opcją dla niego. Także jak komuś się nie podoba taki nudniejszy gameplay, gdzie sobie tam, wiecie, zbieram kobelka, powiększam wyspę powolutku, no to oczywiście można wyjść z filmiku. Nikt do nikogo niczego nie zmusza. Także fajnie. Dobra, lecimy dalej. Ej, nie robi się tak. Zastanawiam się, czy wyspę lepiej jest robić z kobla, czy może z desek? A może z pół bloków z kobla? Zastanawiam się właśnie, bo chciałbym, żeby to w miarę nawet tak ładnie wyglądało, że tak to ujmę. Ale myślę, że kobel będzie spoko, nie? Znaczy drewna chyba się szybciej i więcej się pozyskuje. Zamieniam. Co to jest? Ej, tego miejsca nie znam. Tam mogą być ciekawe rzeczy. Boję się, widzowie, siedzieć we własnym domu. Boję się. Ponieważ obecnie jest taka pogoda, że jest tak straszny wiatr, że normalnie łamie drzewa i czuję, jak co chwilę mi coś w dom uderza. Jest to niemiłe bardzo. Niespokojnie się człowiek czuje. No niedobrze, niedobrze. Niedobrze się stało, że mi się kilof skończył i robi się noc. Czy ja mam jakąkolwiek pochodnię? Czy lawa tam oświetla, nie? Trochę, więc coś tam daje, ale to nie jest za dużo. Oj. Oj, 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 oj.
Oczywiście odcinki będą pojawiały się codziennie od dzisiaj do 27 grudnia, czyli do końca świąt. Być może uda mi się nawet do nowego roku. Zobaczymy, jak długo uda mi się te daily utrzymać. Ale cel jest, żeby chociaż ten tydzień codziennie pojawił się jakiś filmik. Czy się uda? No zobaczymy, nie? Zobaczymy, widzowie, jak to będzie. Nie będę się teraz nastawiał. Dobra, sprawdźmy, co jest na tej mapie. For you. Co for me? Coś dla mnie. Że chodziło pewnie o lawę i ten, okej. Możliwe, że o to chodziło. Ej, ładnie to wygląda. Powiem wam, resource pack ładnie. Uuu, a jak ładnie niebo wygląda. Ładnie, ładnie. Myślę, że pierwsze co to pójdziemy po kaktuska. Chociaż nie wiem, do czego nam się kaktus na razie przyda. Na początkowym etapie gry. W ogóle jak chodzi o Skyblock, to jesteśmy ograniczeni w surowce, co jest mega problemem. Dlatego też będę miał pewnie takie momentami zagwozdki i będę się zastanawiał, co ja mam robić, co ja mam robić. Skończą mi się pomysły pewnie, ale spokojnie, zawsze możecie podsuwać mi jakieś challenge w komentarzu, które mogę wykonywać na odcinku. Więc jak macie jakiś fajny pomysł na challenge, jest zadanie, które mam wykonać, napiszcie w komentarzu, ja na pewno każdy komentarz czytam i wezmę pod uwagę w razie czego coś fajnego się pojawi. Także dobrze, lecimy. Oczywiście będę też wyspę powiększał poza odcinkami, żeby no po prostu nie marnować tak dużo czasu waszego antenowego, bo to trochę tam wiadomo zajmie, nie? Powiększenie wyspy czy kopanie kobla nie jest takim interesującym zadaniem, jakby się mogło wydawać, więc to będzie akurat w mojej kwestii, żeby to zrobić poza odcinkiem. Oj, oj, oj. Czy uda, nie wiem. Problem jest taki, że mamy tylko jedno wiadro i jedną wodę. Zastanawiam, jak zrobić nieskończone źródełko, cokolwiek. Czy tam gdzieś będzie woda? Nie wiem, nie wiem, tego się dowiemy czasem. Ale no, jest to bardzo niepokojące. Też trochę nie podoba mi się to, że na tej mapie niektóre rzeczy nie są na równym poziomie, tylko na przykład tamten domek wiedźmy jest strasznie nisko. To będę musiał się w dół budować, będę potrzebował do tego wody. Tutaj jest iglo, ono też jest niżej. To już też będę potrzebował, tam to też jest niżej. Więc to jest... A i tam w ogóle skrzynka jest, jeszcze nie widziałem, okej. I tam jakieś rzeczy będą dla nas, okej, ale nie widzę innej wyspy żadnej i to mnie trochę martwi. Nie wiem, czy mam we wszystkie strony świata się budować, ale nie mamy tej wody. Trochę niepokojące. Mam nadzieję, że tam będzie ta woda. W następnym odcinku postaramy się pójść na tą pustynną wyspę i zobaczymy, co tam ciekawego znajdziemy.
Przydałoby się zrobić pochodnie, tylko że do tego potrzebowalibyśmy, żeby nam drzewko urosło. A na razie się na to nie zapowiada. Zrobimy sobie od razu też piecyk może. Piecyk może się przydać, tak mi się wydaje. Więc zrobimy sobie piecyk. Jak urośnie drewno, drzewo jak urośnie, to je zetniemy i zrobimy sobie z niego węgiel drzewny, a z tego zrobimy sobie pochodnie, żeby trochę chociaż pooświetlać. Dobra, myślę, że piecyk się przyda na pewno. Postawię. Zrobimy sobie też skrzynkę, ale mam mało drewna, nie chcę całego zmarnować, bo może mi się jeszcze przydać. Nie wiem, kiedy urośnie. Ale mnie to wkurza, że to się tak pali. Nie wiemy, kiedy to drzewko urośnie. Niestety. Mączki kostnej nie mamy, więc to nam też nic nie da. No, jest średnio na razie. Jest średnio na jeża, ale na pewno dam radę. Ups. Damy radę to ogarnąć. Ej. Nieładnie, że to się tak pali. Nie podoba mi się to. O, bardzo ładnie wygląda ta gierka. Fajnie, że no, normalnie to jest podmieniony blok, że to wygląda, jakby był zaśnieżony. Oj! Pada śnieg. Powiedziałem o śniegu, pada śnieg. Ja się chciałem nawiązać do tego, że nawet w Minecrafcie pada śnieg, a w prawdziwym życiu kolejne święta mamy bez śniegu. To jest bardzo, bardzo smutne dla mnie. No nie fajnie, nie fajnie. Od dawna już śniegu nie było w święta i tęsknię za tymi czasami. Miałem marzenie, żeby w tym roku był śnieg, ale to marzenie się nie spełni, bo mamy obecnie 9 stopni na zewnątrz. Nawet nie ma temperatury na minusie, tak jak zawsze była w zimę kiedyś. Byłem mały, no to jest strasznie smutne. Od jakichś 10 lat nie ma w ogóle śniegu praktycznie w święta. Wow. Nie, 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 nie. Ja, ale bym umarł, ale by było, ale by było. Chciało mi się przeskakiwać, co? No ładnie, ładnie was robisz, ładnie się zachowujesz. O, widzę, pierwszy śnieg opadł, mamy. Będziemy mogli go sobie łopatą zebrać, zrobimy sobie bałwanka. Nie wiem, po co mi się śnieg przyda, ale w razie czego sobie go weźmiemy. Może zrobimy sobie armię bałwanków. Zobaczymy, czas pokaże. Myślę, że to nie byłby głupi pomysł. Dobra. Dobra, widzowie, to by było na tyle z tego odcinka. Wiem, że jest krótki, ale nie chcę też, żeby były turbo długie te odcinki. Chciałbym, żeby tak trwały z jakieś 15-20 minut max.
A że to jest taki pierwszy odcinek i tutaj zawsze mało się dzieje, no bo nie możemy za dużo zrobić, to nie będę waszego czasu marnował. Poza odcinkiem powiększę sobie trochę wyspę, poczekam aż urośnie nasze drewno i w kolejnym odcinku zajmiemy się pójściem na tą właśnie jakże piękną pustynną wyspę, która jest za mną. Także dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, zostawcie subskrypcję i łapkę w górę, będę bardzo wdzięczny, napiszcie komentarz z jakimś zadaniem, które mam wykonać i widzimy się w kolejnym odcinku już jutro. Do zobaczenia i pa pa.